No, dziękuję, kochanie.
Long. Flash VP. Mogą jechać midem.
A, coś...
Proszę mi daj jeszcze.
Biało.
O Boże, bo ja mam tutaj rundę, kochanie, bo mogła wchodzić. Weź to jeszcze. Proszę.
No i idzie wam jeżdżą.
Proszę.
Nic.
Kurde, ja pierdzielę. Nie da się grać w takich warunkach.
Jak w jakich warunkach, że ci żona, kochanie, podaje jedzenie pod nos?
Mogli mi konekta wejść.
Mogli.
Dobra, nie no, przypał mam, słuchajcie, panowie.
Tak?
Konek po
Ty dostał, panie.
W takich warunkach się nie da pracować.
headzie, wysadzić Izak?
Connect jest. Leży.
Leży.
Że ci, kochanie, żona domowe jedzonko ugotuje i ci poda pod nos?
Kochanie, cudowne jedzonko, naprawdę cudowne. Po prostu
Chcieli mi galę.
Nie da się, no nie da się w takich warunkach pracować.
akurat flesze na leciały, wiesz, i się przestraszyłem, że nie dam rady.
Nie da się, no nie da się w takich warunkach pracować.
Przepraszam, kochanie.
Minus pod konektem.
Domba jeden. Dwóch. Paka B. Leży.
Gdzie las?
Drabinka.
Ostatni.
Drabinka!
Brawo.
No jest super.
Pięknie.
Ty, żeby z jakimś sosem dostałem jeszcze, kurczę.
Smacznego.
Dziękuję.
Ma ktoś rzucić coś? Chcesz majsika ławkę?
Tak, rzucę.
Zostaw!
Chcesz AWP? Nie ma problemu.
Od razu rzucę.
Jak będziesz szedł na okno, będziesz miał poleconym.
A!
Pewnie, że tak. Dziękuję.
Gorące.
Gruby potrzebuje emki chyba.
Ktoś, ja B.
Kucnij, wstań przed nim i daj mu heada.
Paka jest na środku, mogą mieć ją.
Bo i tak raczej po rundzie jest.
Gale. Nie no co to jest? Spenca się patrzył.
Gdzie? Kurde.
Jedzie CT ci, jedzie CT ci.
Nie ma B nic.
Kasuję go, pa.
On jest kanapka.
S. Carlos S.
Wysoka, wysoka jeszcze. Brama już.
Smokowałem brama.
Kurwa!
No kurwiszon, no.
Gruba uważaj, bo majszi w
To Izak, co robisz?
Ja na plecy idę na galę.
smoku.
Dobrze. Info, Izak?
Kasuję tę grę. Musisz po prostu pójść i mów.
Ale nawet już shorta, wiesz, bracie? Obiec.
Też mi się wydaje, albo long. 2 HP, tak? Dobra, zaryzykuję diglem.
Nie wiem.
Long, long, long. On mówi prawdę.
Nie strzelaj się, masz AWP, jesteś lepszy.
Nice!
Wiesz, co masz robić teraz.
Wyjdź mu!
W lewo!
Kurwa!
AWP!
Nie!
<laughs> Ja pierdzielę.
Udało się.
Boże. Co to było?
Mamy to! I ręce wykrzywiło.
Lećcie długą. Daję wam zajęcie.
Witam panowie, jak tam życie? Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, z
O mój Boże.
Nie ma Jerzy.
samolotu słyszę.
Halo, halo, Piotruś,
Pozdrawiam.
Z
Helikoptera.
skakujesz?
helikoptera chyba bardziej, no żyję, żyję, tak.
Helikoptera, tak, tak.
Skakujesz, Piotruś?
Nie, no ja w CS-a muszę grać, wiesz, trenować.
Chodź na godzinkę, co?
Nie, no ja tu w CS-a muszę grać.
Jerzyka, podleciałbyś na Mokotów?
Nie, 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 ja tylko po Piotrusia.
Dobra.
Na godzinkę, nowy sezon, on się obija.
Dobra.
Dobra, to ja zawijam, no w takim wypadku. Siema.
Szerokości.
Na razie.
O kurwa!
Wysoki klotów, wysoki klotów.
O, ma.
Ty, szczerze? Jerzyk to był dobry człowiek.
Jezu, dobry,
Był.
Był dobry tenisista.
był dobry człowiek.
Pamiętam, jak na Simona wygrał i płakał.